Siedzę w swoim fotelu przy oknie i patrzę na pustą ulicę Marszałkowską. W dłoniach trzymam kartkę urodzinową, którą napisałam dla mojej córki Agnieszki własnoręcznie, każde słowo wybrane z miłością. Mam 72 lata i od 3 lat mieszkam sama w tym małym mieszkaniu na Mokotowie, odkąd zmarł mój Władek. Dziś są urodziny Agnieszki, 45 lat, i jak co roku, przygotowałam dla niej coś specjalnego. W środku tej skromnej kartki, ozdobionej moimi drżącymi rękami kwiatkami narysowanymi kolorowymi długopisami, schowałam 10 000 złotych. To prawie połowa mojej emerytury z ZUS-u za 4 miesiące. Odkładałam te pieniądze przez pół roku, rezygnując z lekarstw na ciśnienie, kupując najtańsze jedzenie w Biedronce, oszczędzając na wszystkim. Chciałam, żeby Agnieszka mogła w końcu pojechać z rodziną na te wakacje do Hiszpanii, o których tyle mówiła. Pamiętam, jak kiedyś robiłam dla niej podobne kartki, gdy była mała. Siedziałyśmy razem przy kuchennym stole. Ja pomagałam jej wycinać serduszka z kolorowego papieru, a ona śmiała się i tulła się do mnie. Mówiła wtedy: mamo, kiedy będę duża, zawsze będę pamiętać o twoich urodzinach i napiszę ci najpiękniejszą kartkę na świecie. Te słowa do dziś noszę w sercu jak najcenniejszy skarb. Teraz, gdy patrzę na swoją pracę w niezbyt równe literki, trochę przekrzywione kwiatki, czuję dumę. To nie jest kartka kupona w sklepie za 5 złotych, to kawałek mojego serca. Każda literka to godziny zastanowienia się nad słowami, każdy rysunek to wspomnienie naszych wspólnych chwil. W środku napisałam: kochana Agnieszko, w dniu twoich urodzin życzę ci wszystkiego, co najpiękniejsze. Pamiętaj, że jesteś najważniejszą osobą w moim życiu. Kochająca mama. Wstaję powoli z fotela, w kolana bolą coraz bardziej i idę do przedpokoju. Agnieszka powiedziała, że wpadnie po południu z wnukami, Kasią i Tomkiem. Nie widziałam ich od 2 miesięcy. Ostatnio rzadko dzwonią, rzadko odwiedzają. Wiem, że mają swoje życie, pracę, obowiązki, ale czasami czuję się jak duch we własnym mieszkaniu. Przygotowałam też tort, zwykły, domowy sernik na zimno. Nie stać mnie na tort z cukierni, ale pamiętam, że Agnieszka jako dziecko uwielbiała moje serniki. Może dziś, gdy zobaczy kartkę i pieniądze, zrozumie, jak bardzo ją kocham i ile dla niej znaczy. Może w końcu uśmiechnie się do mnie tak, jak kiedyś, gdy była moją małą dziewczynką. O 3:00 po południu słyszę dzwonek. Serce podskakuje mi z radości, to oni. Szybko poprawiam włosy przed lustrem w przedpokoju i otwieram drzwi z szerokim uśmiechem. Agnieszka stoi przed drzwiami w eleganckiej sukience. Za nią dzieci Kasia, już 16-letnia, patrzy w telefon, a 12-letni Tomek wygląda na znudzonego.
Dzień dobry, mamo, mówi Agnieszka obojętnym tonem, całując mnie w policzek bez ciepła. Czuję zapach jej drogich perfum, widzę jej nową torebkę, pewnie znów kupowała w Galerii Mokotów. Dzieci ledwo mruczą powitanie, nie odrywając oczu od swoich telefonów. Pamiętam czasy, gdy wbiegały do babci z krzykami radości, gdy Kasia prosiła mnie o bajki, a Tomek chciał, żebym mu pokazała stare zdjęcia z wojny. Zapraszam ich do salonu, serce wali mi jak młotem. Na stole już czeka tort i herbata w najlepszej porcelanie, tej, którą dostałam od Władka na 20. rocznicę ślubu. Agnieszka rozgląda się po mieszkaniu z wyrazem, którego nie potrafię odczytać. Może zauważa, że meble są coraz bardziej stare, że tapeta na ścianach przydałaby się wymiany, że wszystko tu pachnie starością i samotnością. Tortik domowy? Pyta z lekkim prychnięciem. Mamo, przecież mówiłam ci, że dzieci już nie jedzą takich słodkich rzeczy. Kasia jest na diecie, a Tomek ma uczulenie na nabał. Czuję, jak rumienię się ze wstydu. Nie wiedziałam o uczuleniu. Nikt mi nie powiedział. Kiedy ostatnio rozmawiałyśmy o dzieciach naprawdę, a nie tylko o sprawach organizacyjnych? Siadam przy stole i drżącymi rękami wyciągam kartkę. To jest ten moment, na który czekałam. Agnieszko, kochanie, przygotowałam dla ciebie coś specjalnego na urodziny. Podaję jej kartkę z bijącym sercem. Może teraz wszystko się zmieni. Może gdy zobaczy te pieniądze, zrozumie, ile dla niej znaczy, ile jestem gotowa dla niej poświęcić. Agnieszka bierze kartkę do ręki i już na jej twarzy widzę coś, co sprawia, że krew zastygnie mi w żyłach. To nie jest wyraz wzruszenia ani radości. To jest politowanie zmieszane z zakłopotaniem. Patrzę na moje rysunki, na niezbyt równe literki i czuję, jak cały mój świat zaczyna się walić. O rany, mamo, zaczyna, a ja już wiem, że to, co usłyszę, złamie mi serce na kawałki. Kasia podnosi głowę z nad telefonu i zagląda babci przez ramię. Tomek też się przybliża, ciekaw, co babcia narobiła tym razem. A ja siedzę i modlę się w duchu, żeby czas się zatrzymał, żeby ten moment nigdy nie nadszedł. Agnieszka otwiera kartkę i przez chwilę panuje cisza. Widzę, jak jej oczy przebiegają po moich słowach, jak zauważa pieniądze schowane w środku. Przez moment myślę, że może jednak się wzruszy, że zrozumie, ile to dla mnie znaczy. Ale zamiast tego słyszę coś, co zostanie ze mną do końca życia, jej śmiech. To nie jest śmiech radości czy wzruszenia. To śmiech kpiący, pełen zawstydzenia. Mamo, co to jest? Pyta, pokazując kartkę Kasi i Tomkowi. Popatrzcie, babcia narysowała kwiatki jak w przedszkolu.
Kasia chichoce, patrząc na moje rysunki. Babciu, to wygląda jak prace plastyczne z pierwszej klasy, mówi ze śmiechem. Tomek również się przyłącza. Babciu, a dlaczego te literki są takie krzywe? Nie mogłaś kupić normalnej kartki w sklepie. Ich śmiech wypełnia salon jak trucizna. Siedzę jak skamieniała, czując, jak każdy ich chichot przeszywa mnie jak sztylet. To są moje wnuki, dzieci, które kochałam bezgranicznie, dla których przez lata oszczędzałam na drobnych przyjemnościach. Agnieszka wciąż się śmieje, machając kartką. Naprawdę, mamo, mam 45 lat, a nie 5. To wygląda jak praca domowa z plastyki. Pokazuję kartkę jeszcze raz dzieciom, jakby to był jakiś żart. Nie rozumiem, czemu nie możesz kupić normalnej kartki. Te twoje dzieła sztuki to już przesada. Próbuję coś powiedzieć, wyjaśnić, że to było robione z miłością, że każda literka to moja troska, każdy kwiatek to wspomnienie naszych wspólnych chwil. Ale słowa nie chcą wyjść z gardła. Czuję się jak mała dziewczynka, która pokazała mamie swój pierwszy rysunek, a usłyszała, że to brzydkie bazgroły. A te pieniądze? Pyta Agnieszka, wyciągając banknoty. Mamo, skąd masz 10 000? Nie wydawaj swojej emerytury na głupoty. Lepiej zostaw sobie na leki. Nie wie, że to są pieniądze odłożone za cenę wyrzeczeń. Nie wie, że przez miesiące jadłam tylko chleb z masłem na kolację, żeby móc jej dać te pieniądze na wymarzone wakacje. Wstaję od stołu, nogi drżą mi jak galareta. Patrzę na swoją córkę, na wnuki i nagle widzę ich oczami siebie w starą kobietę, która nie potrafi nawet kupić przyzwoitej kartki urodzinowej. Widzę siebie jako żenujący balast, który próbuje kupić sobie miłość nieudolnymi gestami. I wtedy coś we mnie pęka. Wyciągam rękę po kartkę. Agnieszka oddaje ją mi z ulgą, jakby pozbyła się czegoś wstydliwego. Trzymam ją w drżących palcach, tę kartkę, nad którą spędziłam całe popołudnie, w którą włożyłam całe swoje serce. I nagle wiem, co muszę zrobić. Stoję w salonie, trzymając w ręku kartkę, która jeszcze przed chwilą była moją dumą, a teraz stała się powodem do wstydu. Patrzę na Agnieszka, na moje wnuki i widzę w ich oczach politowanie. Nie miłość, nie wdzięczność, politowanie. Jak można tak patrzeć na człowieka, który dał ci życie, który poświęcił wszystko dla twojego szczęścia? Wiesz co, Agnieszko?
Mówię spokojnym głosem, choć w środku wszystko się we mnie gotuje. Masz rację. Ta kartka jest rzeczywiście żenująca. Widzę, jak na jej twarzy pojawia się ulga, w końcu mama to zrozumiała. Ale to, co zrobię teraz, zostanie z nią na zawsze. Powoli, bardzo powoli, zaczynam rozrywać kartkę na pół. Najpierw w poprzek, przez środek moich kolorowych kwiatków. Agnieszka patrzy zdziwiona. Mamo, co robisz? Tam są przecież te pieniądze. Ale ja już nie słucham. Rozrywam kartkę dalej, na coraz mniejsze kawałki, a banknoty te 10 000 złotych, które oszczędzałam przez pół roku, rozrywam razem z nią. Mamo! Krzyczy Agnieszka, rzucając się do mnie. Zwariowałaś. To są pieniądze. 10 000 złotych. Ale ja już skończyłam. Na podłodze leżą strzępy mojej kartki i podarowanych banknotów. Kawałki moich oszczędności, kawałki mojego serca, kawałki mojej naiwności. Kasia i Tomek stoją jak wryci, w końcu odrywając oczy od telefonów. Po raz pierwszy od miesięcy patrzą na babcię ze zdziwieniem, a nie z politowaniem. Agnieszka klęka na podłodze, próbując pozlepić banknoty. Mamo, to jest szaleństwo. Te pieniądze, to była twoja emerytura. Tak, mówię spokojnie. To była moja emerytura. 4 miesiące oszczędzania na wszystkim. Nie kupowałam lekarstw na serce, żeby odłożyć te pieniądze dla ciebie. Jadłam czerstwy chleb na kolację, żeby ty mogła pojechać z rodziną na wakacje do Hiszpanii. Widzę, jak Agnieszka błędnie. Po raz pierwszy od lat widzę w jej oczach coś innego niż obojętność. Ale nie martw się, kontynuuję. Już nie będziesz musiała się wstydzić babcinych dzieł sztuki. Już nie będziesz musiała udawać radości z moich żenujących prezentów. Od dzisiaj dostajesz to, czego oczekujesz, nic kropka. Idę do kredensu i wyciągam wszystkie inne kartki, które przez lata robiłam dla rodziny, na imieniny, Boże Narodzenie, Wielkanoc. Jedna po drugiej, spokojnie i metodycznie, rozrywam je wszystkie. Agnieszka patrzy na mnie jak na obłąkaną, ale ja czuję się bardziej trzeźwa niż kiedykolwiek w życiu. W końcu przestałam być ślepa. Po 10 minutach salon wygląda jak po bitwie. Podłoga jest usłana strzępami kartek i banknotów, a ja siedzę spokojnie w swoim fotelu, patrząc na wyniki mojego dzieła. Agnieszka wciąż klęczy na podłodze, próbując bezskutecznie posklejać banknoty taśmą klejącą, którą znalazła w szufladzie. Mamo, dlaczego to zrobiłaś? Pyta ze łzami w oczach. Po raz pierwszy od lat widzę ją płaczącą. Ale to nie są łzy smutku, to łzy złości i frustracji. Te pieniądze, mogłyśmy je wykorzystać na remont łazienki u nas, na nowe książki dla dzieci.
Wciąż nie rozumie. Wciąż myśli o tym, co mogłaby z tymi pieniędzmi zrobić. Kasia i Tomek siedzą na kanapie, po raz pierwszy cisi i zamyśleni. Może po raz pierwszy widzą babcię nie jako źródło zawstydzających sytuacji, ale jako człowieka z emocjami. Tomek odzywa się nieśmiało. Babciu, ja nie wiedziałem, że tak długo robiłaś tę kartkę. Nie wiedziałeś, potwierdzam spokojnie. Bo nikt z was nie pyta. Nikt nie pyta, jak spędzam dni, jak się czuję, czy czegoś potrzebuję. Przychodzicie tu jak do muzeum, obowiązkowo, bez przyjemności, żeby jak najszybciej uciec z powrotem do swojego prawdziwego życia. Agnieszka wstaje z podłogi, w rękach trzymając strzępy banknotów. To nieprawda, mamo. My cię kochamy, ale... Urywała, bo wie, że to kłamstwo. Kiedy ostatnio powiedziała mi, że mnie kocha? Kiedy ostatnio przyszła tu nie dlatego, że musiała, ale dlatego, że chciała. Ale jestem dla was żenująca, dokańczam za nią. Moje kartki są śmieszne, mój dom pachnie starością, moje historie o dawnych czasach są nudne. Wolicie, żebym po prostu wysyłała wam pieniądze SMS-em i nie zawracała głowy swoimi dziwactwami. Patrzę na Kasię. Prawda, wnuczko? Kasia rumieni się i opuszcza głowę. Po raz pierwszy widzę w niej coś z tamtej małej dziewczynki, która kiedyś lubiła słuchać moich opowieści o czasach, gdy jeszcze nie było komputerów i telefonów. Babciu, ja, zaczyna, ale nie kończy zdania. Wstaję z fotela i idę do okna. Na dworze zaczyna się ściemniać, pierwsze światła zapalają się w oknach sąsiednich bloków. Możecie już iść, mówię, nie odwracając się do nich. Urodziny skończone. I nie martwcie się o te pieniądze. To była moja decyzja. Moja ostatnia próba kupienia sobie waszej miłości. Słyszę, jak Agnieszka zbiera torebkę, jak szepcze coś do dzieci. Słyszę kroki w kierunku przedpokoju. Ale nim wyjdą, muszę im jeszcze coś powiedzieć. Coś, co powinnam powiedzieć już dawno temu. Odwracam się od okna, kiedy słyszę, że zbierają się do wyjścia. Poczekajcie, mówię spokojnie. Agnieszka zatrzymuje się w drzwiach salonu. Dzieci stoją za nią niepewnie. Muszę wam jeszcze coś powiedzieć. Coś, co powinnam powiedzieć już dawno temu. Kropka. Siadam z powrotem w fotelu i patrzę na nich, na córkę, która kiedyś była całym moim światem, na wnuki, które kochałam bezgranicznie. Przez 72 lata życia nauczyłam się wielu rzeczy. Ale najważniejsza lekcja przyszła dziś, gdy śmialiście się z mojej kartki.
Agnieszka próbuje coś powiedzieć, ale unoszę rękę. Daj mi dokończyć. Zrozumiałam, że nie można kupić miłości. Ani pieniędzmi, ani poświęceniem, ani bezgraniczną cierpliwością. Przez lata myślałam, że jeśli będę dość dobra, dość hojną, dość wyrozumiałą, to w końcu zobaczysz we mnie coś więcej niż obowiązek. Kasia i Tomek patrzą na mnie z szeroko otwartymi oczami. Może po raz pierwszy słyszą, jak babcia mówi prawdę, a nie udaje, że wszystko jest w porządku. Babciu, szepce Kasia, ale ja kontynuuję. Kiedy twój tata zmarł, Agnieszko, zostałam zupełnie sama. Myślałam, że przynajmniej ty, że będziemy się trzymać razem. Ale ty miałaś swoje życie, swoją rodzinę, swoje problemy. A ja stałam się tylko kolejnym obowiązkiem na twojej liście. Czuję, jak głos zaczyna mi drżeć, ale nie mogę się zatrzymać. Wiesz, co robiłam przez te 3 lata samotności? Czekałam. Czekałam na wasze telefony, na wasze wizyty, na znak, że jeszcze coś dla was znaczę. A gdy przychodziście, udaję radość, nawet gdy widzę w waszych oczach, że chcielibyście już być gdzie indziej. Agnieszka stoi w drzwiach z łzami w oczach. Po raz pierwszy od śmierci Władka widzę ją naprawdę płaczącą. Mamo, ja nie wiedziałam, szepce. Nie wiedziałaś, bo nie chciałaś wiedzieć, odpowiadam łagodnie, bez złości. Łatwiej było myśleć o mnie jako starym meblu jest, stoi w kącie, czasem trzeba go odkurzyć, ale nie wymaga szczególnej uwagi. A te moje kartki, moje próby nawiązania kontaktu, traktowałaś jak dziwactwa staruszki. Tomek nagle wybucha płaczem. Babciu, ja nie chciałem być niedobry. Woła. Ja naprawdę nie chciałem. Podchodzi do mnie i przytula się mocno. Czuję jego łzy na swojej bluzce i po raz pierwszy od miesięcy czuję prawdziwe ciepło. Wiem, kochanie, głaszczę go po głowie. Wy tylko naśladowaliście dorosłych. Ale może czas, żebyśmy wszyscy nauczyli się czegoś nowego. Następne dni mijają w dziwnej ciszy. Telefon nie dzwoni, nikt nie przychodzi. Spodziewałam się tego. Agnieszka potrzebuje czasu, żeby przetrawić to, co się stało. A ja po raz pierwszy od lat czuję się dziwnie spokojna. Jakbym w końcu zrzuciła z siebie ciężar, który dźwigałam przez lata. Siedzę przy kuchennym stole i robię coś, czego nie robiłam od dzieciństwa, rysuję dla siebie. Nie ma w tym żadnego celu, żadnej nadziei na czyjąś akceptację. Po prostu bawię się kolorami, kreślę kwiatki, ptaki, domy z bajki. I po raz pierwszy od lat czuję prawdziwą radość stworzenia. W piątek wieczorem dzwoni telefon. To Tomek. Babciu, czy możesz ze mną porozmawiać? Pyta nieśmiało. Mama płakała przez całą noc wczoraj. Mówi, że popełniła błąd.
Serce ściska mi się z bólu, nie chciałam sprawiać Agnieszce bólu, chciałam tylko pokazać jej prawdę. Oczywiście, kochanie. Przyjdź, kiedy będziesz chciał. I Tomek przychodzi sam, pierwszy raz od lat. Siedzimy w kuchni, piję herbatę, a on je moje domowe ciasteczka, które nagle znów mu smakują. Babciu, czy ty nas nienawidzisz? Pyta wprost. Nie, Tomku. Nie umiem nienawidzić ludzi, których kocham. Ale przestałam udawać, że wszystko jest w porządku, gdy tak nie jest. Opowiadam mu o samotności, o tym, jak to jest być starym człowiekiem, którego nikt nie słucha. Po raz pierwszy w życiu rozmawiam z wnukiem jak z równym sobie człowiekiem. Mama mówi, że nie wie, jak to naprawić, wyznaje Tomek. Że przez lata traktowała cię jak, szuka słów. Jak mebel. Podpowiadam z uśmiechem. Tomek kiwa głową ze wstydem. Ale babciu, my naprawdę chcemy to zmienić. Mama kupiła wczoraj w sklepie kartkę przeprosinową, ale potem ją wyrzuciła, bo powiedziała, że to nie ma sensu. Czuję, jak serce mi się ściska. Może jednak nie wszystko stracone. A ty co myślisz, Tomku? Co by naprawdę miało sens? Wnuk myśli przez chwilę. Może moglibyśmy razem zrobić kartkę dla mamy. Ty i ja. I Kasia też, jak zechce. Patrzę na tego 12-letniego chłopca, który po raz pierwszy patrzy na babcię jak na partnera, a nie jak na dziwny eksponat. To świetny pomysł, kochanie. Ale pod jednym warunkiem: będzie to nasza kartka. Nie żeby kogoś przeprosić, ale żeby pokazać, że potrafimy tworzyć razem coś pięknego. Tego dnia pracujemy przez 3 godziny. Tomek rysuje lepiej, niż myślałam, a ja uczę go, jak mieszać kolory, jak robić cieniowanie. Po raz pierwszy od lat czuję się potrzebna nie jako bankomatka czy kucharka, ale jako człowiek z wiedzą i doświadczeniem wartym przekazania. W niedzielę rano słyszę delikatne pukanie do drzwi. To nie jest pewny dzwonek, jaki słyszałam tydzień temu. To niepewne, nieśmiałe pukanie kogoś, kto nie jest pewien, czy będzie mile widziany. Otwieram drzwi i widzę Agnieszkę bez makijażu, w zwykłych dżinsach, z podkrążonymi oczami. Cześć, mamo, mówi cicho. Czy mogę wejść? To są pierwsze słowa, które słyszę od niej bez tonu obowiązku. Pierwsze słowa, które brzmią jak prośba, a nie jak stwierdzenie faktu. Otwieram drzwi szerzej i zapraszam ją do środka. Siedzimy w kuchni, nie w salonowe porcelanie, ale przy zwykłych kubkach z herbatą. Agnieszka długo milczy, patrząc w okno. Mamo, przez cały tydzień myślałam o tym, co się stało. I zrozumiałam, że zachowywałam się okropnie.
Głos jej drży. Nie okropnie, odpowiadam łagodnie. Po prostu tak, jakby zapomniała, że jestem człowiekiem, a nie funkcją. Agnieszka kiwa głową, łzy spływają jej po policzkach. Kiedy Tomek opowiedział mi o waszej wspólnej pracy nad kartką, zrozumiałam, jak długo nie rozmawiałam z tobą naprawdę. Jak długo traktowałam cię jak obowiązek. Wyciąga z torebki kartkę, nie kupną, ale zrobioną własnoręcznie. Nieporadną, z nierównymi literkami, podobną do tych, które robiłam dla niej. To nie jest przeprosiny, mówi. To jest początek. Tomek nauczył mnie wczoraj, jak rysować twoje kwiatki. Chcę się nauczyć od nowa, jak być twoją córką. Biorę kartkę do rąk i czuję, jak łzy napływają mi do oczu. Nie dlatego, że jest piękna, jest nieporadna i dziecinna. Ale dlatego, że po raz pierwszy od lat czuję w niej prawdziwą miłość, a nie obowiązek. Jest piękna, Agnieszko, szepczę. Mamo, czy możesz mi opowiedzieć o tych miesiącach, kiedy oszczędzałaś na te 10 000? Pyta cicho. I ja opowiadam. O tym, jak rezygnowałam z lekarstw, jak jadłam suchy chleb, jak liczyłam każdą złotówkę. Agnieszka płacze, słuchając, a ja po raz pierwszy nie czuję potrzeby jej pocieszania. Nie chcę twoich pieniędzy, mamo. Chcę ciebie. Chcę nauczyć się od nowa, jak z tobą rozmawiać, jak cię słuchać, jak być częścią twojego życia, a nie tylko gościem w nim. To są słowa, na które czekałam przez 3 lata samotności. A czy nie jest za późno? Pytam, bo muszę to wiedzieć. Agnieszka bierze mnie za rękę, po raz pierwszy od śmierci taty. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nauczysz mnie, jak się robi twoje serniki. I te kartki. I że opowiesz mi o czasach, kiedy byłam mała, ale tym razem będę naprawdę słuchać. Patrzę w jej oczy i widzę coś, czego nie widziałam od lat, prawdziwą chęć nawiązania kontaktu. Nie z poczucia obowiązku, ale z miłości. Nigdy nie jest za późno na nowy początek, córko, mówię, ściskając jej dłoń. Ale tym razem robimy to inaczej. Tym razem rozmawiamy naprawdę. I rozmawiamy. Przez kolejne 3 godziny siedzimy w kuchni, a Agnieszka słucha moich opowieści o samotności, o tym, jak to jest być starym człowiekiem w świecie, który coraz szybciej zostawia cię w tyle. Opowiadam jej o dniach, kiedy jedyną rozrywką było patrzenie przez okno na przechodniów, o nocach, kiedy budziłam się z nadzieją, że może dziś ktoś zadzwoni. Mamo, dlaczego mi tego nie mówiłaś wcześniej?
Pyta. Bo nie słuchałaś, odpowiadam szczerze, ale bez żalu. A ja bałam się, że jak zacznę narzekać, to w ogóle przestaniesz przychodzić. Agnieszka płacze, ale to są łzy zrozumienia, nie frustracji. Gdy się żegnamy, nie całuje mnie w policzek z obowiązku. Przytula się mocno, jak kiedyś, gdy była małą dziewczynką przestraszoną burzą. Przyjdę w środę, mówi. Bez dzieci, tylko ja. Nauczysz mnie robić sernik. Kiwam głową, czując, jak po raz pierwszy od lat w sercu budzi się prawdziwa nadzieja. Minęły 3 miesiące od tego pamiętnego dnia urodzin. Dziś znów siedzę przy kuchennym stole, ale tym razem nie jestem sama. Obok mnie Agnieszka wyrabia ciasto na sernik, Kasia uczy się od babci, jak robić kartki z kolorowego papieru, a Tomek opowiada mi o szkole, o kolegach, o swoich marzeniach. Agnieszka przychodzi teraz 2 razy w tygodniu. Nie z obowiązku, ale dlatego, że chce. Nauczyła się robić moje serniki, moje kartki, a przede wszystkim nauczyła się mnie słuchać. Dzieci też się zmieniły, przestały patrzeć w telefony, gdy są u babci, bo odkryły, że babcia ma ciekawe historie do opowiedzenia. Na stole leży nowa kartka, tym razem to Kasia robiła ją dla mnie z okazji Dnia Babci. Jest nieporadna, kolorowa, pełna miłości. W środku napisała: Babciu, dziękuję, że nauczyłaś mnie, że najpiękniejsze rzeczy robi się własnymi rękami. Nie ma w niej pieniędzy, są w niej rzeczy o wiele cenniejsze. Czas, uwaga, prawdziwa miłość. Czasami myślę o tym dniu, kiedy podarłam 10 000 złotych razem z kartką. Ludzie mówiliby, że to było szaleństwo. Ale ja wiem, że to była najlepiej wydana inwestycja w moim życiu. Za cenę jednego momentu bólu kupiłam sobie prawdziwą rodzinę. Agnieszka czasami pyta mnie, czy żałuję. Nie, odpowiadam zawsze. Te pieniądze by się skończyły po miesiącu wakacji. Ale to, co mamy teraz, zostanie z nami na zawsze. I to prawda. Nauczyłam moją córkę i wnuki, że miłość nie polega na dawaniu pieniędzy, ale na dawaniu siebie. Dziś, gdy patrzę na Agnieszkę koncentrującą się nad ciastem, na Kasię pochyloną nad kartką, na Tomka, który właśnie pyta mnie o to, jak wyglądało życie w czasach mojej młodości, czuję się najbogatszą kobietą na świecie. Mam coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze, w prawdziwą bliskość z rodziną. A te podarowane banknoty. Czasami w nocy myślę o nich i uśmiecham się. To był najlepszy wydatek w moim życiu.
Za 10 000 złotych kupiłam sobie szacunek do siebie i prawdziwą miłość rodziny. Niektórzy by powiedzieli, że to drogo. Ja myślę, że to była okazja życia. Patrzę na Kasię, która właśnie kończy swoją kartkę. Jest kolorowa, wesoła, pełna kwiatków narysowanych drżącą ręką szesnastolatki. Jest piękna. Nie dlatego, że jest perfekcyjna, ale dlatego, że jest prawdziwa. Tak jak nasza nowa miłość, nie perfekcyjna, ale prawdziwa. I wiem, że Władek, gdziekolwiek teraz jest, uśmiecha się z dumą. Jego żona w końcu nauczyła się, że czasami trzeba stracić wszystko, żeby zyskać to, co naprawdę ważne.